Oba przystanki wiedeńskie na ulicy Grabiszyńskiej już działają. W ramach inwestycji przebudowano też jezdnię, chodniki i ścieżkę rowerową. Oprócz wyniesionych przystanków, które naturalnie spowalniają ruch, zostało wprowadzone ograniczenie prędkości do 30 km na godzinę oraz nowy program sygnalizacji, który wstrzymuje wjazd samochodów w momencie pojawienia się na przystanku tramwaju lub autobusu. Wszystko po to, by zwiększyć komfort i bezpieczeństwo pasażerów komunikacji miejskiej.
Musiałam chodzić na drugi przystanek, bo z tego przystanku nie mogłam wejść.
Wygodniej dla starszych osób jest wsiadanie i w ogóle wysiadanie. Cudownie.
No przede wszystkim jak są stare zestawy tramwajowe, no to jest łatwiejsze wejście ludzi starszych, nie? Którzy szczególnie mają kłopoty z chodzeniem, nie?
A na bezpieczeństwo to wpływa jakkolwiek? Samochody przejeżdżające muszą trochę zwolnić.
No pewnie, że tak.
Przestrzennie, bezpiecznie przede wszystkim.
I uważa pani, że więcej powinno być takich przystanków?
Najbardziej powinno się myśleć, że jest nas coraz więcej osób starszych i niepełnosprawnych. Także to jest super.